Hej, cześć, witam Was moje ludziki kochane bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu. Leci za nami kolejny tydzień sierpnia, jak się z tym czujecie? Ale ten czas zasuwa. Dziś jest poniedziałek. Kto wymyślił poniedziałki? Pokażcie mi tego gościa. Tak zakładam, że to był facet. No kobieta by nie wpadła na pewno na takie coś, żeby wymyślić poniedziałek. Na pewno. Ja, jak widać, po całym dniu zorana, po powrocie z nad jeziora, no bo wiadomo, jadę w piątek, czyli mnie praktycznie 3 dni nie ma, no to dom, nikogo w nim nie ma. Taką mam przynajmniej nadzieję, że nikogo tutaj nie ma. No a jak przyjeżdżam, no to tyle roboty, tyle roboty, także poniedziałek u mnie jest zawsze chyba najcięższym dniem tygodnia, ponieważ trzeba wszystko wszędzie, kurze, podłogi, ja nie wiem, co się dzieje, że nas nie ma, a jest taki Saigon. Albo to może po prostu moja bujna wyobraźnia. No bo wiadomo, w domu się kurzy i te kurze trzeba sprzątać, a pewnie jak nas nie ma, no to to wszystko osiada. Ja tutaj o sprzątaniu przy poniedziałku. Nie, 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 wróć jeszcze raz. Właśnie sobie zasiadam, dzieci odprawione, jedno do pokoju już ma nie zawracać mamie głowy, teraz jest mamy czas. Jedno już śpi. Ja właśnie robię sobie herbatkę. Chciałam Wam pokazać herbatkę, bo kto do mnie przyjdzie na herbatkę, jest w niebo wzięty. Bardzo dobra herbata. Mamie też ją zapodałam i też jej smakuje i teraz kupuję no praktycznie tylko tą herbatę. Jest to herbata dostępna w Rossmannach i jest to herbata Earl Grey z kardamonem i bławatkiem. Pusto. Właśnie, dlatego jest kolejna. Jest to chyba moja trzecia czy czwarta herbata. Jeszcze mam taką w kolorowym opakowaniu tropikalną. Ona też jest fajna, ale ta zdecydowanie wygrywa. Jeżeli macie ochotę na taką fajną, aromatyczną herbatę, no to zdecydowanie ten bławatek i kardamon robią robotę i do tego taki fajny, aromatyczny Earl Grey. Także, no wiecie, jesień się zbliża, nie? A co jesienią najlepiej przy książce rozgrzewa? Herbatka. Coś miałam jeszcze mówić, ale wyszło mi z głowy. Nieważne. Słuchajcie, trzymajcie kciuki. Jutro mam rozmowę o pracę. Jutro, czyli we wtorek. O godzinie 8:45. To jest w ogóle, jak o tej porze można przeprowadzać z kimś rozmowę o pracę? Przecież ja o tej godzinie to ja nawet nie będę wiedziała, jak ja mam na imię i nazwisko, a co dopiero, czy ja chcę u nich pracować. Także w skrócie dostałam się na rozmowę kwalifikacyjną i trzymajcie kciuki, żebym się <laughs> nie dostała.
Bo no powiem Wam, pół roku siedzę w domu i dom chyba nie jest dla mnie, ja już to nieraz powtarzałam, nie jest to dla mnie miejsce. Są osoby, które lubią siedzieć w domu, dla których to jest satysfakcjonujące prowadzenie domu, dzieci i tak dalej. Ja niestety jestem zwierzęciem stadnym. Lubię pracować w grupie, lubię jak coś się dzieje, jak wkoło jest jakieś zamieszanie, czy to dobre, czy to złe. Lubię czuć się użyteczna, pożyteczna, jakkolwiek by to nie brzmiało. Lubię różne nowe wyzwania, lubię poszerzać swoje horyzonty, spotykać ciekawych ludzi, mniej lub bardziej. <laughs> Także no niestety ja czuję, że ja po prostu się marnuję. Intelekt mój się marnuje. Nie, no tak śmiechem, żartem oczywiście. Po prostu no brakuje mi. Brakuje mi i znajomości pracowych. Wiadomo, tam się poznaje różnych ciekawych ludzi, no i nieciekawych też, ale to jest właśnie ten element, że można poznać ludzi bardzo fajnych, jak i bardzo niefajnych, ale taki jest świat. Także tak, jutro mam rozmowę o pracę i praca jest na stanowisku takim, jakie miałam w Anglii. Tam pracowałam 10 lat na tym stanowisku. No i tutaj znalazłam, że poszukują na to samo stanowisko i złożyłam właśnie, wysłałam swoje CV, swój list motywacyjny, wysłałam, no i zadzwonili do mnie i zaprosili mnie na rozmowę kwalifikacyjną. Powiem Wam tak, jedyne co zauważyłam, co mi się nie podoba w Polsce, to jest to, że szukając pracy w ogłoszeniach bardzo, ale to bardzo rzadko zdarza się, żeby ktoś podał, ile będziesz zarabiać. No po prostu to jest jakieś tabu. Ja na przykład szukając w ogłoszeniach o pracę, chciałabym od razu wiedzieć na dzień dobry, ile godzin mam pracować w tygodniu, jaki jest zakres moich obowiązków i ile za to dostanę. Natomiast tu wszystko jest pisane tak naokoło. Generalnie nie podają zarobków. Wynagrodzenie adekwatne od umiejętności, wynagrodzenie takie śmakie i owakie. Także no to jest minus, także to jest jedna wielka niespodzianka. <laughs> Jedna wielka niespodzianka, ile zarobisz. To samo jest, jeżeli chodzi o wymiar godzin. Było napisane, że dostosujemy wymiar godzin do Ciebie, także jestem bardzo ciekawa, jak oni to dostosują, bo przyznam szczerze, że ja generalnie na chwilę obecną chciałabym iść na pół etatu, no ze względu na te wszystkie rehabilitacje. No sporo czasu spędzamy tam i ciężko by było to powiązać, plus do tego jeszcze zacznie się szkoła, więc trzeba będzie Roberta wozić, przywozić, także no na razie bym chciała po prostu na pół etatu. Zobaczymy, co oni na to, co to znaczy dostosujemy wymiar godzin dla Ciebie, no bo jednak to jest praca w administracji, więc no Chyba mają jakiś rozkład jazdy, nie wiem, zobaczymy <laughs> jutro. I napisałam Rafałowi, Rafał nie jest za bardzo zadowolony z moich pomysłów, ponieważ on by chciał, że jak on będzie zjeżdżał z Niemiec, żebym ja on zjeżdżał na tydzień albo na dwa, żebym ja w tym czasie miała wolne, żebyśmy mogli razem spędzić czas. Oczywiście on chce, żebym się rozwijała, żebym poszła do pracy, żebym robiła coś, co lubię, ale mówi do mnie tak: pamiętasz, jak kończyłaś pracę tam w Anglii, powiedziałaś sobie, nigdy w życiu już nie pójdę do tego rodzaju pracy, miałaś już tak dość, byłaś już tak zdegustowana, zniesmaczona i zmęczona tym typem pracy, że powiedziałaś sobie, że nigdy więcej. Przyjeżdżamy do Polski, siedzisz kilka miesięcy na tyłku i co? I szukasz tego samego rodzaju pracy, która wprawiała Cię tam, no przyznam, że nie było łatwo, wiadomo, to jak w każdej pracy były nerwy, bo jakieś tam terminy się zawalało i w ogóle, i w ogóle. Ale to fakt, przypominam sobie teraz, właściwie to on mi przypomniał, że obiecywałam sobie, że już nie pójdę na bank do żadnego, bo ja pracowałam w markecie, w administracji marketu, że już na bank nigdy w życiu nie pójdę do marketu, a nie do żadnego handlu. Nie chcę mieć z żadnym handlem absolutnie nic wspólnego. I co? I pierwsze co, znalazłam pracę, znaczy nie pierwsze, bo znalazłam kilka innych ofert, ale się nikt nie odezwał. <laughs> Ale znalazłam ofertę w administracji marketu. Mówię, no wiem, że nie chciałam, ale tak siedzę w tym domu i co prawda nie mam czasu po nosie się podrapać, ale jeszcze bym robotę wcisnęła. On mówi, nie, nie chcesz tego robić. Po miesiącu stamtąd odejdziesz. Ja mówię, spoko, będzie dobrze. No i słuchajcie, jest taka strona w internecie, ja teraz nie pamiętam, jak ona się nazywała, po prostu wpisałam nazwę tego marketu i wpisałam opinię i tam znalazłam opinię pracowników byłych i obecnych na temat tej pracy. 250 było opinii, przeczytałam, no tak może nawet nie całe 100, bo już byłam zmęczona. Mobbing, traktowanie ludzi jak śmieci, no przepraszam za słownictwo, ale takie były, dużo było takich opinii. Jakaś dyrektorka czarownica, chyba nie było ani jednego komentarza, gdzie ktoś by nie wspominał o paskudnej dyrektorce, która ma wszystkich za nic. No i teraz uwaga, najgłówniejszy <laughs> punkt to jest to, że administracja, czyli praca biurowa, czyli praca przy komputerze, W mojej pracy poprzedniej w Anglii często było tak, że jak na przykład dużo kasjerów miało urlopy, albo nie poprzychodziło do pracy, albo no bo nagle jakiś nawał klientów, to zdarzało się, że z administracji wołali kogoś do pomocy. My byliśmy przeszkoleni również na kasy. W sumie każdy, kto pracował w sklepie, był przeszkolony na kasy. No i z naszego departamentu, czyli z administracji, jedną osobę albo dwie można było zawołać na kasę, no i to tam było, nie wiem, na pół godziny góra, żeby nie odrywać nas od naszych obowiązków. I zazwyczaj jak nadchodził taki moment, to my wtedy mówiliśmy, że jesteśmy na przerwie albo jakoś uciekaliśmy, żeby się wymigać. Ja przyznam szczerze, że ja jestem osobą, która nie nadaje się na kasę. Nie to, że gryzę klientów, bo ja sobie tam z nimi fajnie zawsze pogadam, ale siedzenie dla mnie w jednym miejscu, pip, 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 nie. Ja pracowałam, jak się dostawałam do tamtego marketu w Anglii, 3 miesiące. 3 miesiące, bo dostałam się na kasy. Udało mi się wytrzymać 3 miesiące i po 3 miesiącach ja miałam po prostu, ja w domu przychodziłam i ja w domu miałam w głowie pip, pip. Nie. A poza tym siedzenie cały dzień na pupie, w jednym miejscu. Nie, ja po prostu ja jestem taką osobą, która musi pójść tu, tam, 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 ciągle być w ruchu, coś robić. Coś pożytecznego chciałoby się rzec, ale przecież pip też jest pożyteczne, nie? Także uciekałam jak tylko mogłam. Poszłam do szefostwa, powiedziałam, albo znajdziecie mi coś innego w tym sklepie, albo ja po prostu muszę odejść. Ja nie dam rady psychicznie siedzieć cały dzień na tyłku w jednym miejscu i robić pip, pip, pip. No i właśnie takim cudem znalazłam się właśnie w administracji i teraz tutaj właśnie naczytałam się w tych internetach, że dziewczyny pisały, że administracja polega na tym, że na rozmowie kwalifikacyjnej mówią Ci, że klient jest najważniejszy, nawet kosztem Ciebie, co dla mnie absolutnie nie powinno tak być i w Anglii nigdy tak nie było. Pracownik był dobrze traktowany. No i że administracja często kończy na kasach, to nie. Dzień w dzień. Czyli tak naprawdę jesteś w administracji, a cały dzień możesz przesiedzieć na kasie. I mówię, o nie, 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 nie. Także trzymajcie kciuki, żeby mnie jutro nie przyjęli do roboty. Będę się starać ze wszystkich sił. Ja lecę na ciepłą herbatkę. Poczytam w internetach, jak wygląda rozmowa o pracy w Polsce, bo w sumie nie wiem, powinnam się jakoś przygotować, czy jakoś ubrać. No w podartych dżinsach chyba nie pójdę, nie? Bo to nie do kapeli rockowej. Ale zresztą w sumie i tak nie chcę, żeby mnie przyjęli, to może się odstawię jakoś specjalistycznie.
Nie no, żartuję, pójdę jak człowiek, a przecież pracy przyjmować nie muszę, nie? A to na pewno będzie jakaś dobra lekcja dla mnie, jakiś trening, jak będę się starała o pracę, na której będzie mi zależeć. No chyba, że znając mój brak asertywności, zgodzę się i przyjmę tą pracę. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, co będzie jutro. Dobra, wieczorek, herbatka, książeczka. No, to ja jestem gotowa. Trzymajcie kciuki. <laughs> Chociaż będziecie już oglądać to po. Jak zwykle się spieszę się, bo tam jest jeszcze taki mały człowieczek, który mi lubi utrudniać wszelkie rzeczy o poranku. Ubrałam się, że tak powiem, dosyć normalnie, bez przesady, nie na galowo, aczkolwiek musiałam zrezygnować z moich spodni z dziurami, no bo stwierdziłam jednak, że spodnie z dziurami na rozmowę kwalifikacyjną się chyba raczej nie nadają. Włoski uczesane, grzeczna dziewczynka i tak w sumie pół twarzy będzie mi zasłaniała maseczka. Także no zobaczymy. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak to w Polsce wyglądają rozmowy w sprawie pracy. Także ja Was tutaj stawiam. Dobra. Za dobrze też nie może być, nie? No, to lecę. Powiem Wam, że delikatny stresik jest, ale taki delikatny. Bardziej ciekawość. Bardziej ciekawość, jak to wszystko wygląda, o co będą mnie pytać. Najbardziej mnie, przyznam szczerze, niepokoją i stresują pytania o siebie, opowiedz o sobie. No właśnie, i co? Co powiem? Obejrzyjcie moje vlogi, <laughs> to będziecie wiedzieć. Dobra, uciekam, bo szkoda czasu, a nie chcę się spóźnić. Chociaż jest to moją domeną i wizytówką, że zawsze spóźniona 2 minuty. Tym razem jednak trzeba chociaż zrobić dobre wrażenie. Jestem przy popołudniowej kawce. Jest u nas dzisiaj straszny, straszny żar. Powiem Wam, że jak było takie słońce intensywne, mocno palące słońce, to jakoś to lepiej znosiłam, niż jak teraz jest ciemno, niebo zachmurzone, takie prawie ala deszczowo-burzowe, ale jest po prostu taka duchota, że nie idzie wyrobić. Na szczęście ja już dzisiaj wszystko pozałatwiałam, już jest po 5, teraz mi się ziemniaki gotują. Szybko zjemy obiad i zabieramy się za robienie tortu. Jutro moja siostra ma urodziny, I razem z Robertem będziemy robić jej w prezencie tort. Wybraliśmy tort, właściwie zaproponowała nam, zasugerowała, podsunęła nam pomysł moja kochana Ania, Ania Malinowa. Będziemy robić, jak to było? Runoleśne, leśny mech? Nie wiem, <laughs> nie pamiętam, sorry, jeżeli mylę nazwę. Tutaj już właśnie byliśmy w sklepie, mam zakupione produkty i słuchajcie, będzie to ciasto ze szpinakiem. Będzie zielone, no i tutaj będzie z kremem. Na wierzch chcę pokruszyć czekoladę, jej ulubioną czekoladę. No i jak one się nazywają? No, po polsku nie wiem. Bum. <laughs> Bum, czyli granat. Czytaj, w wolnym tłumaczeniu granat. Także pokażę Wam, jak nam wyjdzie, o ile wyjdzie. Podobno jest to bardzo prosty tort i podobno jest to bardzo smaczny. Moja siostra nie należy do osób, które są jakby tak, no to będzie ze szpinaku. Ona może jeść, właściwie jada w środku nocy taką tabliczkę czekolady i kilogramy czekolady i ona jest niestety z tych szczęśliwych osób, które jedzą kilogramami, a im więcej zje, tym więcej schudnie. Chudy szczypior, nie cierpię, w ogóle twierdzę, że i cały czas do mamy mam o to pretensje, jak ona to mogła podzielić, że jedna siostra powącha czekoladę i już jej w dupę idzie, żeby tylko w dupę. A druga zje takie dwie, w środku nocy obudzi się, wtrąbi czekoladę i jest po prostu... To jest po prostu... Taka jest niesprawiedliwość na tym świecie. No ale nic, dobra, będziemy jej robić tort. Mam nadzieję, że nam wyjdzie. I co? Trzymaliście kciuki? Trzymaliście przez tą sekundę kciuki. Tak. Pracę dostałam. Pani była zauroczona mną, nie wiem, no, ja wiem, że ja jestem fajna, ale no po prostu ona mówi, ja już od jutra, jutro może pani przychodzić, jutro może pani zaczynać, ja panią bardzo chcę u nas widzieć, bardzo chcę zatrudnić. No i ja mówię, no dobrze, spokojnie, spokojnie, no może zacznijmy od tego, w jakich godzinach. No i tutaj niestety pies jest pogrzebany, właściwie jeszcze nie jest, ale <laughs> od godziny przez tego całego koronawirusa. Praca od godziny 8:30 do 21:00. Co drugi dzień. Co prawda 12 godzin. No i niestety Po pierwsze, rehabilitację, po drugie, no gdzie ja będę Kaja do 21 trzymać, to nie wiem. Teoretycznie mogłabym się zapytać mamy, czy mogłaby go odbierać z przedszkola, przedszkole jest do 5, czy mogłaby go odbierać z przedszkola i czy mógłby być do 21. No ale dla czterolatka siedzenie u babci do 21, ja bym przed 22 go odbierała od babci, przywoziła do domu, no to no trochę nie fajnie, tym bardziej, że no z powrotem musiałby na 8 rano lecieć do przedszkola, no to myślę, że nie podołałby, że jest to raczej niewykonalne. No i pani po prostu powiedziała, że no już się pozbędę tych rehabilitacji i jak przywrócą normalną pracę po 8 godzin dziennie, czy nawet znajdzie się jakiś pół etatu, a ona chociaż się bardzo o to postara, jak znajdą pół etatu, no to wtedy ona się będzie ze mną kontaktować, albo ja mam do niej dzwonić, jeżeli znajdę, że coś jest dostępne i przypomnieć, że ja to ja i już mam murbeton pracy. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony, no tak jak pani opowiadała o zakresie obowiązków, o godzinach, o tym, o inwentaryzacjach, które się ciągną cały weekend. No i że tak naprawdę trzeba być dostępnym i robić sporo za najniższą stawkę. Czyli w momencie, jakbym teraz przyjęła pracę, to teoretycznie nie byłoby mnie cały dzień, wracałabym o 22 do domu, coś zjadła, położyła się spać do pracy i tyle by było i przez cały miesiąc zarobiłabym teoretycznie na waciki. Trochę lipa. Także, no cóż, musiałam odrzucić tą propozycję pracy, ale szczerze mówiąc, tak przypuszczałam, że tak będzie, tak jak Wam mówiłam. Raczej nie nastawiałam się na to, że pójdę do tej pracy. Moja asertywność była asertywna w końcu. Ale dla mnie to było... Trochę się stresowałam, przyznam, że trochę się stresowałam. Siedziałam w tym samochodzie już tak trochę zestresowana. Były jeszcze 3 dziewczyny. I no to tak jest, udziela się taki delikatny stres, a poza tym myślę, że to była też dla mnie dobra lekcja. Poszłam. Dobra. Jak znajdziecie jakąś fajną, ciekawą, interesującą i bardzo dobrze płatną pracę, to koniecznie dajcie mi znać. <laughs> Nie, ale ja nie żartuję. Dobra, ziemniaki mi się już tam bulgocą, daję dzieciakom obiad i bierzemy się za robienie ciasta. Mamy nową wróżkę. A co to znaczy? A to znaczy, że właśnie szykuje się nowy ASMR z czytaniem horoskopu. Tadam! Proszę Państwa, fajna rzecz. Fajna rzecz. Jest to, słuchajcie, żel. Jak widzicie, o tutaj zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Jest to żel z pompeczką, z melon, nie z melona, Boże, z watermelon, z tego, no jak się pan nazywa, z arbuza. 90% świetnie, słuchajcie, świetne uczucie, świetne nawilżenie. Ja po tych wszystkich moich opalaniach, jeziorach i tak dalej, moja skóra jest mega, mega przesuszona. Hops, otwieraj się.
Jest to taki żel, bardzo, bardzo przyjemnie pachnie. No żel jak żel, nie? I super się rozprowadza, w sensie, że bardzo szybko się wchłania, nie zostawia żadnych takich śliskich powłok, takiego filmu kremowego. I uczucie jest, jakbyśmy się smarowali właśnie takim wodą żelową. Daje taki fajny chłodek, orzeźwienie, ładny zapach i skóra robi się taka nawilżona. Kilka groszy, ja to widziałam, znaczy ja to kupiłam w Biedrze. Także jeżeli macie wysuszoną skórę tym całym słońcem, opalaniem, morzem, jeziorem, wakacjami, to naprawdę Wam gorąco polecam. Ja jestem mega, mega zadowolona z mojego odkrycia. Oparte na ekstrakcie z arbuza. Także latem nie tylko jemy arbuza, ale się smarujemy arbuzem i to też jest prawda, bo ostatnio właśnie jak byłam nad jeziorem, pół arbuza zjadłam, a drugą połówką arbuza wysmarowałam sobie twarz. Tak po prostu na żywca wzięłam go, gościa, i wysmarowałam. I powiem Wam, że buzia była tak gładka, tak miła i tak nawilżona, że polecam Wam, jeżeli jeszcze tego nie próbowaliście, takich eksperymentów, wiecie, że ja ostatnio wszystko praktycznie kładę na twarz. No, soki owocowe, wiecie, i te sprawy. I tam już jest 100% natural, tu jest 99%, a tam jest 100% natural. Także no, <laughs> także wysmarowałam sobie arbuzem, od razu sobie z nim masaż zrobiłam. Prześwietne uczucie, także polecam zastosować.
You don't forget your first love. We were young and wild, we were up all night. You don't forget that summer sun, 2009. We were feeling high. And I got drunk for the first time. I thought I was cool. I thought I looked
Pomijając nieogar na stole, <laughs> torcik wygląda tak. Słuchajcie, wygląda przepysznie. Drobinki, że tak powiem, wyjadamy, podjadamy. Krem wyszedł perfekcyjnie. Także mogę Wam gorąco polecić, chociaż jeszcze nie próbowałam, ale już mniej więcej wiem, jak to smakuje. Prezentuje się pięknie, naprawdę pięknie. Wspólnymi siłami żeśmy zdziałali dla cioci pyszny torcik i mam nadzieję, że będzie zadowolona. Lodówka też już się upomina, oddaj, oddaj torcik. Także no cóż, czekamy do jutra do 16, żeby spróbować. Będzie no i cóż, i teraz najlepsze, najciekawsze zajęcie, czyli sprzątanie po tym całym biznesie. Dzieciaki oczywiście już zawinęły wrotki, ich tu nie ma. Wszystko zostało dla mamy, tak jak mówię, najciekawsze zajęcie, sprzątanie po pieczeniu ciasta.
No, ale jestem z nas dumna, także nawet takie amatorzy jak my potrafiliśmy zdziałać takie cudko. Także prosty, łatwy, efektowny i uwierzcie mi, że będzie pyszny. Dobra, bo noc nas zastała, już nawet późna, bo jest 9:30, więc ja sprzątam i oddalam się z moją książeczką, aby jutro rano przywitać nowy, miły dzień. Tylko kurczę, Rafał zjeżdża, jeszcze 3 dni zostały, a pogoda postanowiła się popsuć. U nas jakieś burze, jakieś chmury. Ja nie wiem, co się dzieje. Liczyliśmy na jakieś wspólne wakacjowanie, jeziorowanie przy pięknej pogodzie i korzystanie z pięknej pogody, a tu wygląda na to, że będzie jak zwykle. No nic. Życzę Wam cudownego dnia. Trzymajcie się dzielnie, trzymajcie się ciepło, nie stawajcie pod drzewami, w razie jakby była u Was burza. I co? I widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!